W końcu powstałem, czas zniszczyć wszystko. Dobra, dobra, poddaję się, ale nie bij już więcej. Czas podbić więcej terenów. No i tyle terenów to ja mogę mieć. Polsko wojna. Masz szczęście, że przeżyłeś, nieudaczniku jeden. O ja żyję, to czas wrócić do 1940. Co się śmiejesz, szaleńcu? Ha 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 ha, przenoszę stolicę do Hongkongu, nie masz jak mnie tam złapać i bić. No dobra, tyle terenów mi w sumie starczy, ważne, że mam swój Berlin. Czas podbić więcej terenów. Od razu lepiej. Poddaj się albo śmierć. Sojusznicy, zaraz możecie wstać.